Dzień dobry, zapraszam na film z usuwania odcisku, który znajduje się na paluchu po jego bocznej stronie. Pacjentka zgłasza dolegliwości takiego kłucia, bólu nieprzyjemnego w czasie chodzenia w obuwiu, ale także po mieszkaniu, kiedy jest na bosaka. Próbowała samodzielnie poradzić sobie z tym odciskiem przy użyciu takich aptecznych płynów i plasterków z kwasem salicylowym, natomiast bez lepszych rezultatów. Należy pamiętać, że takie produkty nie zawsze będą wystarczające, ponieważ odcisk po takim namoczeniu nie dostanie nóżek i sam nie wyjdzie na zewnątrz, dlatego że to jest zlepek wielu warstw martwych komórek rogowych, które są głęboko wbite w głąb skóry i on nagle tak sobie nie wyjdzie. Także jeżeli chcemy mieć pewność, że przez dłuższy efekt utrzymamy ten stan bezbólowy, musimy do końca doczyścić te wszystkie warstwy, pousuwać, zabezpieczyć odciążeniem i wtedy dopiero pozwolić skórze na pełną stopniową regenerację i odbudowę tkanki.